Krzysztof, jak oceniasz? Dwa mecze, dwa zwycięstwa. Myślę, że możemy być zadowoleni, mimo tego, że no, te 15-20 minut nie było najlepsze z Turcją.
No na pewno były jakieś tam mankamenty w tym meczu, ale tak jak mówimy, no mieliśmy też dużo kontuzji w trakcie wchodzili zawodnicy tak jak ja, czy ktoś, to nie jest łatwo, bo trzeba też zmieniać jakieś taktykę, ustawienia.
Jak Francuzi z klubu reagowali, jak jechałeś właśnie na zgrupowanie, czy już boją się reprezentacji Polski po tych dwóch meczach, to chyba mogą.
Szczerze to rozmawialiśmy, wiadomo, z Prisem, rozmawiałem o reprezentacji Francji, on się zapytał parę aspektów o naszej drużynie i tak naprawdę tyle. Wiadomo, że to jest trzeci mecz, więc przed nami ważniejsze mecze z Holandią i z Austrią i dopiero później możemy się zastanawiać, co będzie z Francją.
I tak jak mówisz, te 15-20 minut nie było najlepsze, ale dobrze się broniliśmy, dobrze się stosowaliśmy. Też będą takie momenty na tym Euro z tymi większymi rywalami, że oni przejmą tam na 10-15 minut inicjatywę. Mam nadzieję, że też szczelnie się będziemy bronić, czy dobrze się zachowywać w obronie. Mamy nadzieję, że też chłopaki dojdą, ci co dzisiaj gdzieś wcześniej mieli jakieś mięśniowe urazy, czy tam jakieś urazy, które są głębsze. Mam nadzieję, że w tym pierwszym meczu wszyscy będziemy zdrowi.
Jak się wyjdzie z takiej grupy, no to się jest kozakiem, krótko mówiąc. To też jest fajne dla piłkarza na pewno, bo rzeczywiście jest to chyba najtrudniejsza grupa, jaką można było dostać na mistrzostwa.
Zgadza się, ciężcy przeciwnicy, ale tylko się cieszy, że z takimi będziemy grać.
Jakimi ty osobiście nadziejami jedziesz na Euro 2024?
Osobistych nadziei nie mam za dużo, patrzę bardziej na drużynę i chcemy jako drużyna się dobrze zaprezentować. Tak jak mówię, jestem też napastnikiem, jak drużyna się będzie dobrze prezentować, to mam nadzieję, że ja też swoją cegiełkę dołożę.
Francuzi i Holendrzy. Francuzi trochę słabiej wystąpili w tych meczach towarzyskich. Holendrzy dzisiaj wysokie zwycięstwo 4-0. Trzeba się wystrzegać takich 20-25 minut, bo oni to bezwzględnie wykorzystają, prawda?
Wydaje mi się, że trzeba się wystrzegać, ale z takimi rywalami te momenty na pewno jakieś tam będą. No i tak jak mówię, dzisiaj dobrze to wyglądało w obronie, szczelnie się gdzieś broniliśmy i będziemy walczyć, żeby, tak jak mówisz, jak najmniej tych sytuacji, czy tych minut bez piłki było i będziemy walczyć, żeby wygrać ten mecz.
Morale chyba urosły jednak w drużynie, bo to byli trudni rywale i Ukraina, i Turcja. Dzisiaj Turcja rzeczywiście 25 minut dominowała w drugiej połowie. Mimo wszystko udało się wygrać. To jest zawsze fajne.
Zgadza się, to był na pewno przydatny przeciwnik przed Holandią. Na pewno przeanalizujemy ten mecz, co było dobre, co było złe. No ale myślę, że wynik końcowy jest istotny. Cel jest jeden, żeby wyjść z grupy. Nie ma się czego obawiać, tylko po prostu wyjść i grać swoje.
Najpierw trzeba się skoncentrować na Holandii, tam ten mecz jest na pewno istotny, patrząc na kolejne mecze. Myślę, że po tych dwóch meczach jesteśmy gotowi, żeby z nimi powalczyć.
Kacper Urbański naprawdę super się zaprezentował. Jak ty oceniasz młodego kolegę z boiska, bo rzeczywiście to ciasteczko do Krzyśka Piątka było niesamowite.
No widać, że Kacper ma dużo jakości w sobie. Tak jak wcześniej powiedziałem, jest taki bezczelny, oczywiście w pozytywnym znaczeniu. Myślę, że może być taką tajną bronią na Euro. Wygraliśmy i z podniesioną głową jedziemy do Niemiec.